Chciałbyś zarabiać pieniądze przez internet, ale nie masz wystarczająco dużo czasu? W takim razie pokażę Ci, jak można zacząć zarabiać nawet $1000 tygodniowo, bo dasz sobie radę bez żadnego doświadczenia, własnej strony internetowej, a co najważniejsze, bez wkładania w to własnych pieniędzy.
Często pytacie mnie, dlaczego pokazuję cudze produkty, a nie pokażę własnych sprzedaży. Stwierdziłem, że w sumie czemu nie, pokażę Wam statystyki mojego bestsellera, najlepszego mojego produktu na Merch by Amazon, najlepszej koszulki. Jak widzicie, jest aktywny, ma bardzo wysoką ocenę ze 100 recenzji, które już osiągnął. Tę koszulkę dodałem w styczniu 2020 roku. Od tamtej pory sprzedała się przeszło 800 razy. Jej obecna cena to niecałe 19 dolarów. I od tamtej pory zarobiłem na tej jednej koszulce ponad 2130 dolarów, czyli ponad 9000 zł na dzisiejszy kurs. I oczywiście nie jest to jedyny mój produkt, który w taki pasywny sposób sobie teraz zarabia. Jeżeli też chcesz tworzyć koszulki na Amazonie, bezkosztowe produkty, nie musząc prowadzić firmy, zapraszam Cię serdecznie na mój profil, tam kliknij sobie w link, pobierz darmowego e-booka, który wszystkiego Cię nauczy.